Zapraszamy do Biura Podróży Paradorya. Witajcie w podróżach z Paradoryą. Dzisiaj zajmiemy się hotelami tunezyjskimi przeznaczonymi szczególnie dla dzieci. Pierwszy One Resort na Dżerbie. Jest to hotel czterogwiazdkowy, 4 km od centrum Midun, 25 km od portu lotniczego Dżerba Zarzis. Hotel jest położony wśród palm i piaszczystych wydm, otoczony przepięknym ogrodem, niedaleko plaży, ładnej, piaszczystej, szerokiej i 18-dołkowego pola golfowego. Plaża hotelowa, łagodne zejście do morza, 100 metrów od hotelu. Hotel ma 275 pokoi, restaurację główną, śródziemnomorską i brazylijską, a także 5 barów, w tym jeden bar czynny 24 godziny na dobę, także bar na plaży. Pokoje standard 26 metrów kwadratowych. Zajęcia sportowe, baseny, jeden kryty basen, oferta dla dzieci, plac zabaw, miniklub. Minikluby są podzielone na 4 kategorie wiekowe, sporo animacji dla dzieci. Bogata też oferta sportowa, tenis, siłownia, koszykówka i wiele innych. Jest także dla relaksu wellness. Hotel charakteryzują bogate zajęcia animacyjne i duży klub dla dzieci. Jedziemy do Monastiru. Skane Serail, 4 gwiazdki, 6 km od Monastiru, dosłownie 5 minut jazdy od lotniska. 214 pokoi, ładnie położony, nowoczesny hotel lubiany przez klientów. Plaża bezpośrednio przy hotelu, piaszczysta, bardzo ładna, szeroka. Restauracja główna i 4 bary, w tym w jednym są przekąski i napoje bezalkoholowe dostępne między 23 a 6 rano dla nocnych marków. Pokoje standardowe mają 30 m2, natomiast familijne 34 m2. Od sierpnia 2014 bezpłatne Wi-Fi także w pokojach. Sporty to jest hotel dla aktywnych również, czyli baseny zewnętrzne, wewnętrzne, tenis, siatkówka plażowa, aerobik, dużo jest tych atrakcji również dla dzieci. Jest spa, a jeszcze dla dzieci brodzik, plac zabaw, miniklub. Ładnie urządzony hotel z atrakcjami. Sus, czyli Turka Lew, 4 gwiazdki. 4 km od historycznego centrum Sus, 32 km od lotniska. Hotel ma 507 pokoi, więc jest największy spośród tych trzech proponowanych.
Plaża bezpośrednio przy hotelu. Bardzo ładna, piaszczysta. Restauracja główna, pizzeria, barbecue na plaży, 4 bary. Pokój standardowy, junior suity i senior suity, czyli suity są pokojami powiększonymi. Sport, tenis, siatkówka plażowa, koszykówka, minigolf, aerobik, łucznictwo, rowerki wodne. Dla dzieci brodzik, plac zabaw, bogaty program animacyjny w ciągu dnia. Przyjemny, lubiany hotel żyjący animacjami. Serdecznie zapraszamy do Tunezji, przede wszystkim z Paradoryą. Zapraszamy na nasze strony www.paradorya.pl, www.planerpodróży.pl oraz do biura stacjonarnego przy ulicy Nowoursynowskiej 153 w Warszawie. Zapraszamy do wspólnej podróży.